Czy czujesz się czasem przytłoczony stresem? Spokojnie, nie jesteś sam. Dziś pokażę Ci sprawdzony sposób na szybką regulację układu nerwowego w zaledwie 60 sekund. Najnowsze badania naukowe potwierdzają, że możemy skutecznie wpływać na nasz układ nerwowy poprzez proste, codzienne praktyki. To nie jest kolejny chwilowy trend z TikToka, to sprawdzona metoda oparta na fizjologii. Oto co działa. Zacznij od spokojnego oddechu. 6 oddechów na minutę. Dodaj do tego delikatne mruczenie lub nucenie, które stymuluje nerw błędny. Jeśli czujesz się na siłach, zakończ krótkim, zimnym prysznicem, ale to opcjonalne. Najbardziej niesamowite jest to, że te techniki możesz wykonać dosłownie wszędzie. W pracy, w domu, nawet w komunikacji miejskiej. Regularna praktyka pomoże Ci lepiej radzić sobie ze stresem i zwiększy Twoją odporność na codzienne wyzwania. Jeśli chcesz poznać więcej skutecznych technik regulacji układu nerwowego, zostaw łapkę w górę i daj znać w komentarzu, która metoda najbardziej Cię zaciekawiła.